Pisanki do koszyczka, czyli takie, które ostatecznie zjemy ze smakiem na stole wielkanocnym. Tułowicki Ośrodek Kultury przygotował warsztaty dla dzieci i dorosłych, na których każdy mógł stworzyć autorską pisankę.
Przynosimy ze sobą tylko białe, umyte w wodzie z płynem jajka. Resztę my zapewniamy, pomoc także zapraszamy, żeby powstały piękne, kolorowe pisanki do koszyczka. To zapraszamy do Tułowic.
Metodą batikową.
Tak, metodą batikową, my tylko metodą batikową piszemy pisanki, czyli nakładaniem wosku na kolorowe skorupki jajka.
Jajka do koszyczka nie muszą być idealne, jednak przygotowane własnoręcznie cieszą oko podwójnie.
Każdy to podziwia, bo moja mama pisała, bo pochodziła ze wschodu i tam pisali właśnie woskiem i kistkami. Specjalne były przyrządy do pisania. Teraz piszemy szpileczkami, a kiedyś były robione tak zwane kistki. I to się moczyło właśnie w wosku, ale pszczelim. O, bo to z pszczół ten wosk właśnie, kit, nie kit, tylko wosk był i rozgrzewany i to było pisane, ale przeważnie w cebulniku. No teraz mamy różne tam sposoby barwienia w różnych kolorach.
Metoda batikowa daje możliwości zdobienia wielobarwnych kompozycji. To przekazywany z pokolenia na pokolenie element tradycji i kultury ziemi tułowickiej.
Trochę jest trudna, ale później jak się już ręka wypracuje, no to jest łatwiej. I zależy, ile się chodzi, no bo jak się jest 2 dni, 3, no to wiadomo, że się nie będzie tak ładnie najlepiej pisać, ale później jak się już rozpracuje, no to ładniej będą powstawać jajka.
Żeby stworzyć pisankę, trzeba zrobić u góry i na dole kropeczki z wosku. Później trzeba zacząć rysować, a później dopiero woskiem.
Rodzinne warsztaty pisankowania zorganizowano w Wielki Czwartek i Wielki Piątek. Każdy mógł spróbować swoich sił i stworzyć od serca własną pisankę do koszyczka.